Rozpoczynam nową serię, czyli recenzję ostatnich wysrywów, które pojawiają się na Wiejskim Człowieku. Zaczynamy. W satelitach uniwersum wszyscy wszystkich wyjaśniają, wywieranie zemsty zapowiadają. Krzysiu nie chce być gorszy. Ostrzegł Jerzego Gregorczuka z Miodowej, że nie zapomniał o jego winie. A grzechem tego Gregorczuka było to, że Bogutek wrócił ze szkoły skrzywdzony, a był pod opieką jego. Szczegółów na razie brak. Dwie premiery tylko dla fanatycznych wielbicieli Krzysia. Pretensje o zbyt mało czasu poświęconego dla Krzysia przez opiekunów. Zakupy nie mieszczą się w lodówce. Kamery się zepsuły. Statyw redaktor zrobił reset i powiedział, bo tylko tyle umiem. Krzysiu zażądał ponownego wpisania w telefon numerów do dzielnicowej i opiekunki sądowej, bo Aaron usunął je, czyszcząc mu telefon. Statyw redaktor pomaga, odkręcając nakrętki od mleczka, czyta dwa listy. Z legend starosielskich mamy historię remontu roweru, do którego naprawy Krzysiu jeździł po części na Białoruś, bo w Polsce nie było. Rower był akuratny, a Gatkę nim woził Krzysiu. Menele kopniakami pokrzywili koło, a potem ktoś przeciął łańcuch, którym rower był przypięty i ukradł jego. Druga baśń to opowieść o Ukraińce, która pokazała Leokadii goły tyłek. To dziecko było może? Pyta Aaron. Nie, ona do szkoły podstawowej chodziła, odpowiedź Krzysztofa. I dziewczynce tej potem Krzysiu w szkole dokuczał, a dodatkowo Krzysiu z tatkiem Bogusiem wzięli piły, siekiery i rozwalili szałas i obozowisko tych Ukraińców na polance w lesie. Jeszcze my im siano zabrali i u mnie na podwórek wywalili, z uśmiechem i dumą kończy Krzysiu. Tatuś chciał iść lać tych Ukraińców, bo tatuś był wojskowy, umiał skakać, siedział w ruskim obozie, w niemieckim obozie, a Krzysiu jeździł do Warszawy, by załatwić odszkodowania dla tatki za te lata niewoli. Ale pieniążki wzięła Leokadia, bo tatuś umarł, a Ukraińcy pewnego dnia zniknęli. Kolejne streszczenie filmu. Zaczyna Krzysiu od opowieści, jak to w lesie ekolodzy przykuli się do drzew. I Krzysiu tam pojechał z Adamem i Rafałem. Tam oczywiście policji pełno, afera, komendanci miejscy i wojewódzcy. Wszyscy zagubieni, bezradni, już planowali strzelać do tych na drzewach. Wtedy Krzysiu wziął megafon od komendanta wojewódzkiego i powiedział: zejść wszystkie, aresztowani nie będą. I zeszli i dziękowali wszyscy Krzysiowi. A Krzysiu rozejrzał się i widzi kotły, a w kotłach tych bigos, i chleb i bułki, i napoje cukrowe i bezcukrowe.
I na tę chwilę Krzysiu wziął łychę, woreczki foliowe i napakował w nie bigos dla całej rodziny. A napojów wziął w bagażnik skrzynek 3. Dwie cukrowych napojów dla mamusi i brata, a dla siebie skrzynkę bezcukrowych. Wszyscy ci protestujący grzecznie poszli w szeregu, aż komendant wojewódzki z podziwem spoglądał na Krzysia, którego starania dokonały tego eksodusu. A Krzysiu do komendanta wojewódzkiego. Co się patrzysz, pału chcesz? Piękna legenda kończy się napisaniem pisma przez ekolutka na rozkaz Krzysia, by lasów nie likwidować, chyba że suche. I las ten do dziś jest. Potem statyw redaktor pyta fachowca Krzysia, jak i czym szpachlować sufit. A należy zrobić to gipsem i wapnem, mieszanką taką. Potem szlifujemy ręcznie, bo maszyną się nie da. Papierem o gradacji dwójka, trójka, jedynka, zerówka. Następnie malujemy specjalną farbą do sufitów, inną niż ta do ścian. Wcześniej należy odkręcić bojler, a wypowiedź statyw redaktora, że on bojlera nie ma, tylko ciepłą wodę z rur, Krzysiu podsumowuje: nie pierdol, bojler w każdej łazience jest. I Krzysiu zrobiłby to wszystko Aronowi, gdyby tylko nogi zdrowsze byli, gdyby chodził, zrobiłby darmo bez płacenia. Bo on to robił już u Bogusia w mieszkaniu. Płytki, rurki, wszystko pod poziomicę. Bo bloki to takie krzywe, że ho, ho. A na Klepackiej w blokach to takie dziury w ścianach, że jak Krzysiu był tam u kolegi, to kolega ten przez te dziury w ścianach wyciągał słoiki z kompotem ze spiżarni sąsiadki. Tak budowali, bo kradli. Tak jak Srawek, gdy pracował w Spomaszu. A ten czerwony pałacyk Srawka to niby już tuż, tuż po sąsiedzku. Obok sąsiada Darka. Statyw redaktor ma nagrać filmik z ulicy, a Krzysiu będzie identyfikował, który to budynek niby Centaura jest. Poza tym bez zmian. Wersalka jest, kamery nie działają, muchy grasują. Kolejny wysryw zatytułowano Pieska kupił. Nowoszkolniacy może się nabiorą i będą klikać jak szaleni. Ci, którzy znają metody Srawka, wiedzą, że clickbait. Otóż statyw redaktor zobaczył w internecie filmik Pato, który to kupił sobie Dobermana. To oczywiście jest okazją do wspominek z Wilkowa. I tak. Pewnego dnia Krzysiu statkiem pojechali po wysłodki, czyli resztki buraków pastewnych, cukrowych z cukrowni dla krówek koni. A w tym czasie sąsiad przyszedł na posesję ich ze swoim psem, większym od Azora Krzysiowego. Krzysiu wrócił, patrzy, a Azor z krwią w paszczy. Krzysiu swojego pieska obejrzał, czy on nie poraniony. Przebrałem plecy, piersi, nogi, ogon. Do dupy nawet zaglądałem dla psa, mówi Krzysiu. A mamusia mówi, że Azor psa Hermanowego, znaczy sąsiadów, zagryzł.
Azor to był wilczur, bo wilczury to najlepsze psy. Nadają się też do bloków, tylko kąpać trzeba. By tak jak Krzysiowe psy z Wilkowa, Azor i Burak, aż się błyszczeli się. Potem mamy radę od Krzysia dla wszystkich właścicieli psów. Psa należy karmić 3 razy dziennie. Nie sztucznymi granulkami z chemią jak teraz, ale tak jak kiedyś Krzysiu, czyli zwykłymi odpadkami, ziemniaczkami, mleczkiem, kosteczkami, zimną wodą. Psa trzeba kąpać w specjalnym szamponie od pchłów, wszów i gnidów. Trzeba tym popryskać psa, żeby spalić te pchły. Można też pieska ostrzyc i polać tym płynem. I do wanny z nim i jeszcze raz szampon. Kąpać psy trzeba rano o 9, o 12, o 3 i o 18. Można też iść z pieskiem na plażę. Założyć mu obrożę, kaganiec, kolczatkę, smycz, wsiąść w autobus. I piesek sam wykąpie się na plaży. Jak Krzyśkowe pieski w stawiku w Wilkowie. A jakby piesek nie chciał na plaży kąpać się, to można z nim wejść pod prysznicę na plaży. Te prysznice dla ludzi, ale cichaczem można z pieskiem wejść. Przy takim dobrym szanowaniu piesek będzie żył jak Azor Krzyśkowy, prawie 25 lat. Pod warunkiem dobrego szanowania i karmienia pieska. Statyw redaktor pomógł, rozwiesił pranie, włączył pobieranie aktualizacji przy kamerach i motoring już działa. Krzysiu lekko zawiedziony, bo żadne menele się nie kręcą się przed obiektywami. Recenzja ostatniego wysrywu. Ciąg dalszy wspominek o Azorze z Wilkowa już dostępny. Krzysiu wyznał, że Boguś bił pieska, gdy ten był jeszcze szczeniaczkiem. I Azor zapamiętał to. Pewnego dnia Boguś podszedł do uwiązanego Azora, a ten go ugryzł w nogę. Krzysiu pobiegł na pole po tatusia i mamusię. Przyjechali końmi i rękoma rozszerzali paszczę Azora, by uwolnić nogę Bogutka. I wnieśli go do domu i pogotowie było i szpital. Dobrze, że kość nie wygryzł, podsumował Krzysiu i dodał, że on Azora nie bił. Wystarczyło, że pomachał pasem skórzanym przed nim i piesek już był posłuszny. Mamy też zapytanie, dlaczego kiedyś mówiło się przewód elektryczny, a teraz kabel. Ponoć od penesa, bo kobiety ciągają kabla. Statyw redaktor wybiera się na zakupy szpachli, szpachelek, przecinaków do remontu sufitu, a Krzysiu w swoim stylu proponuje, by Aaron przebił się przez ścianę do łazienki starszej sąsiadki i poprosił, by jej córka nadstawiła pipkę. Do słownika polsko-warmińskiego można dopisać nowe hasło. Uszatek. Na Warmii donosicieli tych, co kablują, nazywało się uszatkami.